Dzień dobry. W dzisiejszym filmie wytłumaczę Państwu, w jaki sposób uzyskać zlecenie na zakup wózka inwalidzkiego. Narodowy Fundusz Zdrowia finansuje zakup elektrycznych i manualnych wózków inwalidzkich. Aby otrzymać zlecenie na zakup elektrycznego wózka inwalidzkiego, wymagane jest posiadanie orzeczenia o niepełnosprawności. Zlecenie na taki wózek z kodem S1901 wystawia lekarz specjalista taki jak neurochirurg, ortopeda, neurolog, lekarz rehabilitacji, onkolog lub specjalista w dziedzinie fizjoterapii. Udajecie się Państwo do jednego z wyżej wymienionych lekarzy. Wystawia on zlecenie na zakup elektrycznego wózka inwalidzkiego i z tym zleceniem zgłaszacie się Państwo do naszego sklepu osobiście, telefonicznie lub internetowo. Wózki elektryczne do 5000 zł nie wymagają żadnego wkładu finansowego, są w całości refundowane. Każdy wózek powyżej tej kwoty wymaga już dopłaty. Aby otrzymać zlecenie na zakup manualnego wózka inwalidzkiego, również wymagane jest posiadanie orzeczenia o niepełnosprawności. Zlecenie na taki wózek wystawia lekarz rodzinny, nie jest konieczna wizyta u specjalisty. Kwota dofinansowania do wózka manualnego z kodem S1301 to 1700 zł. Każdy wózek powyżej tej kwoty wymaga dopłaty. Analogicznie jak w przypadku zlecenia na zakup elektrycznego wózka inwalidzkiego, po jego otrzymaniu zgłaszacie się Państwo do naszej firmy telefonicznie, internetowo lub osobiście. Po więcej informacji zapraszam na naszą stronę mobimedcompl. Znajdziecie tam Państwo tabelkę z informacjami, jaki lekarz wystawia dane zlecenie. Do zobaczenia w następnym odcinku.